Dlaczego nie wierzysz w śmiertelnych? Herbata jest zwierciadłem serca. Gdy serce jest zmącone, również i ona będzie mętna. Co mąci w twym sercu? Czy to strach? A może wątpliwości?
Mistrzu Gowasu, zawsze powtarzasz, że choć śmiertelni popełniają błędy, potrafią wyciągać z nich naukę i czynić świat lepszym.
Mhm.
Jednak z tego, co widziałem, śmiertelni w ogóle się nie uczą. Jestem pewien, że widziałeś wiele planet, na których działo się to samo, co na Babarii.
Bądź cierpliwy, Zamasu. To ma prawo długo trwać.
A my możemy na to jedynie patrzeć? Kiedy zostałem tu zaproszony, wierzyłem, że nauczę się od ciebie, czym jest sprawiedliwość. A okazało się, że dla bogów termin sprawiedliwość oznacza tylko bierną obserwację.
Hmm. Zamasu, czy zastanawiałeś się kiedyś nad koncepcją dobra i zła?
Oczywiście, wielokrotnie. Zło powinno zostać wyeliminowane. Sprawiedliwość jest niezbędna, by dobro mogło rozkwitać.
Rozumiem. Jednak ja widzę to inaczej. Sprawiedliwość jest tym, co utrzymuje dobro i zło w równowadze.
W równowadze?
Bywa, że zło zwodzi niektórych ze ścieżki dobra, którą podążali, ale sprawiedliwość pozwala im odnaleźć drogę powrotną. To dlatego bogowie obdarzyli śmiertelników mądrością.
Nie powinniśmy akceptować istnienia zła, mistrzu Gowasu. Bowiem zło rodzi jedynie przemoc, jak na planecie Babari. Albo arogancję, jak u Son Goku, który śmiał rzucić wyzwanie Bogu. Śmiertelni wykorzystują mądrość darowaną im przez bogów do czynienia zła i niszczenia tego pięknego świata. Śmiertelnik obdarzony mądrością to kwintesencja zła. Czy wolno nam w takiej sytuacji pozostawać biernymi? Czy wolno nam w ogóle nazywać się bogami, skoro nie walczymy ze złem?
Zamasu, to bardzo dobrze, że masz tak silne poczucie sprawiedliwości, ale musisz zachować spokój w sercu, by móc wypełniać zadanie prowadzenia zbłąkanych na ścieżkę, którą zagubili. Nie zapominaj, że trening fizyczny, który odbywasz, ma na celu właśnie uspokojenie twojego serca i duszy. Bogowie również nie są idealni. My również musimy się uczyć i rozwijać.
Zaparz proszę nowy dzbanek herbaty.
Mistrzu Gowasu, bierne obserwowanie to grzech.